Yo, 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 no. Nic dodać, nic ująć. Trochę się pozmieniało. Kończę tego. No, jak się nazywa, pomnik. Lekko poszerzyłem farmę i będę prawdopodobnie dalej poszerzał wzdłuż tej ściany, po prostu usunę tę ścianę i będzie tam głębiej i będę tam poszerzał. Brakuje mi jedynie nasion melona, ale to się raczej znajdzie w mineshafcie. I tak, zrobiłem lekką renowację. Renowację? Nie wiem, dobra, whatever. Zrobiłem lekkie zmiany dotyczące farmy, bo wcześniej to były tylko i wyłącznie same owce i miałem kryzys z jedzeniem. Cóż, teraz kryzysu z jedzeniem raczej nie będę miał, pod względem patrząc na to, ile ma po prostu świń. I cóż, postanowiłem zmienić położenie owiec, więc zbudowałem specjalnie taką platformę, której raczej będę jeszcze chyba upiększał, bo ten kwadrat jest takie jajksik, no ale się jeszcze zobaczy. Pewnie dookoła zrobię jakiś mur albo coś tego typu. No. Tu będą, tego jak to się nazywało, czarnowce, szarowce, tu będą prawdopodobnie białe. Wszystkie kolory owiec. W skrócie, zrobiłem most, a to jest zrobiłem tę ścieżkę z dirta po to, żeby trawa wyrosła, bo z jakiegoś powodu, znaczy, no nie z jakiegoś powodu, tylko no po prostu w starym Minecrafcie trawa nie rosła, mimo tego, że blok był na słońcu. Musiał mieć kontakt z inną trawą, co w sumie na swój sposób jest logiczne. A mój dzisiejszy cel to jest po pierwsze spróbować skończyć to, bo zostało mi dosłownie niewiele, zostały mi tylko i wyłącznie szare bloki. A po drugie to wybrać się po węgiel, ponieważ mam go trochę mało. Trochę bardzo mało. So, well. Węgiel najlepiej szukać w biomie, tego, jak to się nazywało. To chyba miało swoją specjalną nazwę, ale po prostu góry. Góry i dokładnie ten sam kolor trawy. I widzę, że też będę musiał się wybrać po żelazo za niedługo. Ewentualnie mogę robić, nie wiem, jakąś alfa opcję i po prostu chodzić bez zbroi jak wcześniej. Ciągle zapominam, że mam pełny pasek. Zostałem przyzwyczajony do tego, że po pierwsze, że grałem na becie i zostałem przyzwyczajony do bety, że nie było paska. Po drugie, byłem przyzwyczajony do tego, że byłem cały czas głodny i nie mogłem sprintować.
Cóż. Także z tego co pamiętam, a raczej na pewno pamiętam, że góry były dokładnie tutaj. Otóż to. Trochę śmieszna sytuacja, bo szukanie owiec, w sensie konkretnie czarnych, to był taki ból w dupie, że o ja pierdzielę. Like, musiałem chyba z jakieś 4000 kratek, bo na początku szukałem squidów. Squidów potrzebowałem, żeby zrobić barwnik. Wiadomo, jeśli zrobię barwnik, mogę przefarbować owce i mogę po prostu je rozmnażać. I będę miał infinite tam wool w danym kolorze. Dobra, tu jest sporo tego węgla. Natomiast squidy w ogóle się nie respią. Albo respią się i to bardzo rzadko. Nie wiem jakim cudem. Spędziłem głównie na szukaniu squidów jakieś, nie wiem, 4 godziny mi się wydaje. Potem moje sanity było do takiego stopnia wysokie, że po prostu napisałem do Bolka i co chwila dosłownie psioczyłem, znaczy to psioczyłem. Dosłownie pod wpływem emocji mówiłem takie: kurwa, jaka zjebana jest ta wersja, squidów nie mogę znaleźć. No, ale po 2 godzinach szukania znalazłem. I przeprowadziłem ją. Prawie przeprowadziłem, bo po drodze umarła i musiałem szukać innej. Na szczęście znalazły się nieopodal, blisko, bo poszedłem w drugą stronę, poszedłem w tamtą stronę, wcześniej poszedłem tam. No, anyway. Poszedłem w tamtą stronę i znalazłem od razu dwie czarne i dwie szare, co mnie bardzo usatysfakcjonowało. I bez trudu je przeprowadziłem, znaczy no z trudem, bo AI owiec jest zjebane. Nie wiem, jakim cudem Notch ty próbowałeś to, ale dobrze, że zmieniłeś. Chociaż nie wiem, czy AI owiec było zmienione od wersji Notcha. W sensie za kandydatury Notcha. Kandydatury, kurwa. <laughs> Notch dyktator. To trochę śmieszne, bo ogłosił Minecrafta 2. W sensie w teorii Minecrafta 2. Ale raczej to nie wyjdzie, bo to klapa będzie jedna wielka. Czemu będzie jedna wielka klapa? Klepa. Jedna wielka klapa? Bo ludzie stracą hype do tego. Napisał Minecraft 2, a prawdopodobnie nie zrobi tego Minecrafta 2. W sensie zrobi pewnie coś na wzór tego, ale nie będzie oficjalnie to i się gracze zesrają. Plus Minecraft, w sensie ten oryginalny, jest gigantem. No, nie da się przebić, nie da się zrobić kopii Minecrafta.
Natomiast śmieszna sytuacja. Jak Notch napisał o Minecrafcie 2, to jakoś Mojang ruszyło z zapowiadaniem nowości. I chyba 3 dni po tym zapowiedzieli jakiś kamień? Jezu, nie wiem, nie patrzyłem na Twittera. Tylko widziałem post Jimmy'ego i w sumie tylko tyle. Jimmy, no niestety nieważne co będzie nagrywał, zawsze będzie znany z tego, że jest ten od snapshotów. Okej. Czy używanie, że tak powiem, błędów generatora, czyli że tych ścian, można traktować jako oszustwo? Bo poniekąd są to odkryte bloki, które w teorii nie powinny być odkryte. Ale z drugiej strony... No, nie wiem. Dalej chyba będę czekał na fortunę. Nawet nie wiem, czy uda mi się dobić tą fortunę. Nie wiem, czy uda mi się wbić tą fortunę. Znaczy, czy wbić to raczej na pewno, ale czy uda mi się zdobyć za pierwszym razem? Chciałbym i to bardzo bym chciał, ale no to się zobaczy. Okej. Chyba gdzieś tutaj widziałem węgiel. Nie, węgiel był tam, okej. Ale tutaj też jest. Serio zapisuję, jakby nie despawnują się te owce? Czy moby pasywne, w sensie hodowlane, się nie despawnują w 1.0? Ale słabe w sumie trochę, bo to może troszeczkę obciążyć komputer. Znaczy no troszeczkę, jakby sam w sobie Minecraft już nie obciąża komputera. Jeden wielki kod spaghetti zrobiony w Javie. Czy tam Javie. No jak zwał, tak zwał. What the fuck, okej. Myślałem, że mnie wciągnęło w ziemię. To po prostu dziura była. Okej, tego nie zbieram, nie chcę mi się przypierdalać przez gravel. I tak tu jest kolejne złoże. Kolejne złoże. Polski się kłania. I tyle było z tego złoża. No ale przynajmniej dwa węgle do przodu. Czy ty będziesz ostrzeżona? Tak, będziesz ostrzeżona, okej. Okej, tu widzę dwa, tu widzę w sumie trzy kolejne. Cztery. Chyba tam widziałem gdzieś piątą tam. Dobra. Gdzie to było? Tutaj? Nie, to było gdzieś na ścianie.
Nie chcę za bardzo... No, pode mną było, świetnie. Nie chcę za bardzo używać bloków, bo nie chcę niszczyć sobie świata, bo prawdopodobnie będę tu jeszcze przychodził. I zniszczysz mi się? Teraz. Teraz. Wiedziałem za pierwszym razem. 64. No nie, niezbyt zadowalający wynik. 64 i 33. Teraz to się respicie, kiedy was nie potrzebuję, co? Jeszcze brakuje, żeby się zespełnił jakaś, nie wiem, chmara squidów. To bym chyba autentycznie, nie wiem, bym usunął wodę z tego całego świata. Właśnie do mnie doszła do realizacja. To jest zmieniony generator od 1.4. Podejrzewam. Czyli działa to metoda na znalezieniu diamentów. O co mi chodzi? Graf na jednym ze swoich filmów pokazał, a raczej to rozszyfrował, jak to inni mówią, działanie spawnowania się diamentów w Minecrafcie. Pokazał to właśnie na bagnach, że jak masz glinę, w sensie masz na przykład taki klocek gliny, stawiasz na środek, odpalasz chunka, idziesz na chyba tam dodatnie Z, tam 8-7 bloków na tym dodatnie Z-u, na tym 8-7 bloku kopiesz w dół i znajdujesz diamenty. Tylko że można odpalić koordynaty, ale nie można odpalić chunków. Jak dobrze. Znaczy mógłbym na chama jakoś celować z tymi chunkami, ale po co? To by zepsuło klimat. I ogólnie frajdę. Ja w starszych wersjach preferuję po prostu kopać tunel. I tyle. Bo to, co wtedy Graf przedstawił, to kompletnie to był game changer. Teraz nawet nie jest potrzebne, bo po pierwsze od 1.18 zmieni generator. Po drugie, diamenty się spawnują częściej na powierzchni niż pod ziemią. Znaczy, no. Diamenty na najnowszej wersji spawnują się jak najbliżej minusowej kratki, czyli im niżej, tym więcej znajdziesz. Tylko chodzi mi o to, że zamknięte diamenty mają więcej Jakby mają więcej ilości. Jakby złoża są większe, o. Złoża są większe, natomiast te odkryte są mniejsze. I tym jest różnica. Ale i tak, kopanie w 1.18 tuneli i ogólnie na wyższych wersjach to jest głupota. Bo prędzej se zniszczysz dwa kilofy żelazne. Jeszcze ten deep slate, który ma jakiś, nie wiem, który jest chyba o kilka jednostek trwalszy od zwykłego stone'a. No to jajksik mogę być. Dobra, dam węgiel tutaj. Może zrobię od razu dwa. Nie mam patyków, ale lame. Tam sobie śmiesznie skaczą. Hopsasa, hopsasa. Serio nie mam patyków? Damn. No nic. Będzie trzeba zamienić ten piasek na dirt, przynajmniej częściowo. Żebym mógł sobie zasadzić drzewa. Chodź, przyjacielu. Pozwól, że zrobię ci małe ukłucie. Okej. Czy jest level coraz bliżej? Tylko gorzej, jak wylosuję jakiś 42. Ale to i tak z łatwością sobie można zmienić. Nie wiem, czy to od 30 już można mieć maksymalny enchant, czy na przykład od 40 masz jeszcze większą szansę. A od 50 to już w ogóle. Czy jednak ten 30 to jest taki max max, taki maksymalny poziom, jaki możesz osiągnąć. I tu zginął szkielet. Okej. Nie oceniam. Widzę, że trawa coraz bardziej się zbliża do tego terytorium, co mnie cieszy. Bo wtedy będę mógł usunąć ten dirtowy mostek i będę mógł skorzystać z mostu, którego wybudowałem. A propos tego mostu, to chyba mam pewien pomysł. O nie, ja to muszę zrobić tym. Nie tych zwierząt się spodziewałem. Ale niech będzie.
Na 3? Na 3, dobrze zapamiętam. Tu był przed chwilą pająk, teraz go nie ma. Nieciekawa sytuacja, ale może to i lepiej. Dobra, zrobię sobie pochodnie, trzeba to oświetlić, bo tu się moby spawnują. Tak i tak. A po rogach będą wełny, które będą... No, w jakim kolorze po prostu jest owca. Czemu sobie ostrzyc. To miejsce na enchanting usunę. Nie wiem, gdzie to umieszczę. Ale zakładam, że gdzieś wewnątrz może jakąś, nie wiem, kolejną wieżę wybuduję. Węgiel nie przepala przypadkiem 8, znaczy 9 przedmiotów? Okej, to trochę dziwne. Byłem przekonany, że spalał 9. Okej, czy te guziki można gdzieś umieścić? Czy to się lepiej prezentuje? No w sumie. Ale tak potrzebuję więcej tego cobblestone'a. Okej, tu owca urosła i ta owca jeszcze nie urosła. Ale rozmnażałem je mniej więcej w tym samym czasie, więc zaraz powinna urosnąć. Okej, jeszcze nie rośnie. A na ten moment przepalę trochę więcej kobla. Niech będzie tak. I tak. Świetnie. Ciebie, przyjacielu, tutaj nie chcę i nawet nie chcę się zbliżać do ciebie. Także pozwól, że... Jakbym miał nowy, to by lepiej to szło. Ale nie jest źle.
Tu w sumie oryginalnie miał powstać port, ale chyba tego portu w końcu nie będzie. No cóż. Więc najprawdopodobniej... Czemu ona nie urosła jeszcze? No god damn. Oświetlę w sumie tutaj jeszcze trochę, bo przydałoby się. Pewnie pójdę do Netheru, to oświetlę jakoś glowstone'em. I będę musiał oświetlić też na górze, bo będą się moby spawnować. Ja nie chcę, żeby mi się spawnowały moby. Ewentualnie tam położę jakieś stone'owe półpłytki. Albo cobblestone'owe? Nie, chyba stone'owe lepiej będzie. W sensie te takie, no te. Smooth stone'owe. Jak to w naszej wersji jest. Pyk, pyk, dobra. 15 guzików starczy na pewno. Niedługo będę musiał zrobić małą wyżynkę. Okej. Dobra, raczej dość tak, to sięga. Na luzie. Na podmos. Tak zadbałem nawet o to, żeby bale były jakby no na dnie, żeby to było jakoś w miarę realistycznie. Domaga się realizmu w Minecrafcie. Wow. Dobra. Może tutaj też zrobię jakąś oddzielną sekcję, mi się wydaje. Bo tu powstanie mniej więcej coś z rodzaju takiego parku, że tu będą takie śmieszne pagórki, jakieś różyczki, trzcina będzie. No, żeby po prostu było ładnie. Tutaj wcześniej wspomniałem, tu wydrążę tunel, znaczy tunel, przestrzeń i tam będzie, no. To w sumie mogę zacząć teraz, tak mi się wydaje. A miałem sobie zrobić kill off. Na szczęście zadbałem o wszystkie aspekty. Umieścić tutaj craftingi w celach dekoracyjnych, ale i funkcjonalnych. Nie, tak naprawdę to mi się przypomniało, że w ogóle postawiłem tutaj craftingi. Dobra. Okej. Okej, dobra, to trzeba... W sumie to bym na dole tam oświetlił, nie chcę, żeby się coś spawnowało śmiesznego. Może zrobię lepiej tak, szybciej będzie. Tu i tu, dobra.
Urosły? Urosły, dobra. Co chcę sprawdzić? Chcę sprawdzić, czy pomimo tego, że są ostrzyżone, to dalej będą dawały tego dzieciaka w tym samym kolorze, co były wcześniej. Bo jeśli tak, jest git, jest safe. Więc jeśli nie, to well. Kaplica tak zwana. Okay, tu dam to. Węgiel dam tutaj, niech będzie. Badyle, deski. Tu będę potrzebował tego, chociaż w sumie sobie wezmę wszystko. Tu. Sypkie. Redstone. Okej. Dobra. Okej, to sobie może najpierw zrobię na czarnych, bo czarnych nie będzie mi aż tak źle jak ten. Dobra. Kochajcie się. Dobra, jest. Byłem pewien, że tego, na tej wersji po prostu byłem pewien, że kompletnie to minęli. Że musi być kolor wełny, żeby był ten sam. Na szczęście się zapisuje w ID. O! Jeszcze ciebie. <clears throat> Autobus mam za godzinę. Jeszcze sobie trochę pogram. Ja to nie coś innego sobie pogram jeszcze. A, czemu nie? Dobra, 13 wełny. 12 się znaczy. Oj, nie starczy. Oj, nie starczy. Już widzę, że nie starczy. Dobra. To w sumie zrobimy tak. Mam tu jakieś narzędzie, typu łopata. Oj, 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 taka strasznie rozerwana. Siekierkę też będę musiał sobie nawieść, ale to później. Dobra, to usunę najpierw tą wodę. Z tym pływaniem to było spoko, ale Wolę, żeby to jednak miało coś, żeby po prostu było więcej tego. Okej. Gonna destroy here. Okej, i to będzie ogólnie trzeba obtoczyć dirtem wszystko, mi się wydaje. Albo i nie. Chociaż tak, to będzie trzeba obtoczyć warstwą dirta jakiegoś. Może się zrobi szklane pomieszczenie z tym wszystkim? Kurde. Niby tyle pomysłów, ale... Dobra. Też mi 4 zeżarło, Chryste. Potrzebujemy tak. 4, 7, 8 bloków. 8 bloków szarej wełny. Trawa jeszcze nie dotarła. A tak, na początku było 3. To w sumie mogę zrobić tak. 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 8. Świetnie. Tyle, ile potrzebuję, tylko szkoda, że nie ten kolor. Zrobię tak. Teraz jest jakoś funkcjonalne. Później się jeszcze to jakoś ogrodzi murem, żeby to nie była tak płasko, bo chcę, żeby to zachowało jakieś ręce i nogi. Dobra. Nie będę jakoś długo czekał na tego skończenie tych zasranych 8 bloków. Nie chce mi się czekać, aż urośnie i będę musiał znowu rozmnażać, bo to trochę długo zajmie. Więc no, bye.